To nie było wygodne.
Na honor! Gandalf jak zwykle powiedział prawdę. Okazałeś się znakomitym włamywaczem. Jestem do twych usług.
A teraz trzeba otworzyć tę celę. Reszta krasnoludów czeka na górze. Prowadź, Thorinie dębowa tarczo.
Dobra robota, panie Baggins. Pewnie nabiję sobie siniaki i pogruchoczę kości. Ruszaj się, włamywaczu. Udajemy się do miasta na jeziorze.
Krasnoludy są zapakowane i gotowe do drogi. Teraz muszę otworzyć bramę i uciec.
Król w beczce? Ba!
Mam nadzieję, że szczelnie zamknąłem denka.
O! W drogę!
Krasnoludy nie przywykły do takich form podróżowania.
O! Ledwo tu mogę oddychać.
Czekajcie na mnie!
Baggins!
Beczki płynęły nurtem długiego jeziora, niosąc Bilbo i krasnoludy ku miastu na jeziorze. W cieniu smoczej jamy Thorin ogłosił się królem pod górą. Mieszkańcy miasta na jeziorze wystawili wielką ucztę dla krasnoludów. Ich stare przepowiednie głosiły o strumieniach złota płynących z samotnej góry po powrocie króla. Podczas gdy krasnoludy ucztowały, Bilbo zwiedzał miasto.
Witajcie w mieście na jeziorze! Po kilku dniach odpoczynku będziemy gotowi udać się na samotną górę. Poszukaj władcy miasta na jeziorze i podziękuj mu za jego gościnność. Będzie przy ratuszu.
Powinieneś porozmawiać z władcą miasta na jeziorze. Jego gościnność jest wyjątkowa.
Ci ludzie traktują nas po królewsku. Dobrze być żywą legendą.
Ty pewnie jesteś tym doświadczonym poszukiwaczem skarbów, który podróżuje z krasnoludami. Zaiste jesteś stworzeniem o osobliwym wyglądzie.
I wzajemnie, miło mi cię poznać.
To Bart, kapitan Straży Miejskiej. Słyszeliśmy o twych licznych talentach. Mamy dla ciebie zadanie.
Chcemy, byś strzegł sklepów z winem. Jeśli zobaczysz kogoś podejrzanego, śledź go, ale nie daj się zauważyć. Miejscowi handlarze winem podnieśli wrzawę. Ich beczki z winem są nocą kradzione. Chcemy, byś strzegł sklepów z winem. Jeśli zobaczysz kogoś podejrzanego, śledź go, ale nie daj się zauważyć. Jeżeli czegoś się dowiesz, przyjdź do mnie.
To bardzo ważne, panie Baggins. Wasze wsparcie w tej sprawie jest niezbędne.
Panie Baggins.
I am grateful for the hospitality you showed us after such an uncomfortable barrel ride. I would be glad to help.
Panie Baggins, oddał pan wielką przysługę miastu na jeziorze.
A, idealna kryjówka. To musi być ten złodziej! Jeśli nie będę dość cicho, to mnie zauważy.